To, o czym szeptano od miesięcy, a nawet lat, w końcu stało się rzeczywistością. Ogromny wzrost składek na ZUS dotknął tych, którzy rozpoczęli pracę przed 1989 rokiem, a teraz tysiące ludzi w całej Polsce otwierają listy, sprawdzają kwoty i przecierają oczy z niedowierzania, bo to, co widzą, po prostu nie mieści się w żadnych racjonalnych oczekiwaniach. Ale bez obaw, dziś omówimy wszystko krok po kroku. Wyjaśnię, skąd biorą się te nagłe różnice, kto tak naprawdę coś zyskuje, kto traci i dlaczego rząd w ogóle zdecydował się na taki krok. A na koniec powiem Wam również, co możecie zrobić, aby nie znaleźć się całkowicie na lodzie i bez przygotowania. Zacznijmy od podstaw. ZUS, Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Dla niektórych jest symbolem bezpieczeństwa, gwarancją, że lata pracy kiedyś zapewnią im emeryturę. Ale dla innych to zawsze był koszmar. Machina, która co miesiąc wyciąga pieniądze z ich kieszeni, bez żadnej wyraźnej gwarancji sprawiedliwości w zamian. Składki, które płacimy, mają finansować emerytury, renty inwalidzkie, zasiłki chorobowe i wszelkiego rodzaju zabezpieczenia społeczne. Problem polega jednak na tym, że system nie zawsze jest sprawiedliwy, co staje się boleśnie oczywiste, gdy spojrzy się na tych, którzy zaczynali karierę w dawnym PRL-u, przed 1989 rokiem. Dlaczego? Bo wtedy obowiązywały inne zasady, płace kształtowały się w zupełnie innych realiach ekonomicznych, a cała socjalistyczna gospodarka funkcjonowała w sposób, który nie ma nic wspólnego z dzisiejszym światem. Kiedy Polska wkroczyła w lata 90. i przeszła całkowitą transformację, konieczne było stworzenie nowego systemu emerytalnego. Ludzie nosili ze sobą historię zatrudnienia, wszystkie te lata zatrudnienia z czasów socjalizmu, a te wcześniejsze lata nadal odgrywają decydującą rolę w obliczaniu dzisiejszych emerytur. A teraz rząd postanowił korektować te składki. Słowo korygować brzmi neutralnie, wręcz pozytywnie, ale w praktyce stało się czymś dość kontrowersyjnym. Co to oznacza? Oznacza to, że składki z okresu sprzed 1989 roku są teraz przeliczane od nowa. I nie chodzi tu tylko o suche statystyki czy stare tabele. Nagle te składki zostały zawyżone, ponieważ rząd twierdził, że przez lata były niedoszacowane w porównaniu z dzisiejszymi wartościami ekonomicznymi. Na pierwszy rzut oka może to brzmieć sprawiedliwie. Gdyby ktoś pracował 30 czy 40 lat temu i płacił składki na podstawie pensji, która po przeliczeniu na dzisiejsze pieniądze byłaby warta znacznie więcej, to wydaje się rozsądne, aby to przyznać. Ale rzeczywistość nie jest taka prosta, ponieważ to przeliczanie nie dotyczy wszystkich w równym stopniu. Niektórzy wychodzą na tym zwycięsko, a inni odkrywają, że są przegranymi. Weźmy na przykład. Maria zaczęła pracować w 1980 roku w państwowej fabryce. Płaciła składki przez dziesięciolecia. Przetrwała zmianę ustrojową, a teraz jest na emeryturze. Po nowym przeliczeniu okazuje się, że jej stare składki z lat 80. nagle wzrosły. W rezultacie jej emerytura rośnie o kilkaset złotych miesięcznie. Brzmi fantastycznie, prawda? Ale weźmy Andrzeja. On również zaczął pracę w tym samym okresie, ale zamiast w dużej fabryce prowadził mały zakład rzemieślniczy. Jego składki są liczone inaczej i choć teoretycznie powinny być warte więcej, mechanizm naliczania sprawił, że nie widzi realnego wzrostu.
W rzeczywistości niektórzy ludzie tacy jak on wychodzą na tym gorzej. I tu zaczyna się prawdziwy problem. Reforma, która miała być sprawiedliwa, jest daleka od równości. Osoby, które spodziewały się dużych podwyżek, bywają rozczarowane symbolicznymi kilkoma złotymi, a inni, którzy nigdy nie wyobrażali sobie żadnych korzyści, nagle zostają zaskoczeni kilkoma setkami dodatkowych pieniędzy miesięcznie. Wszystko zależy od tego, gdzie się pracowało, jakie miało się zarobki i jakie składki były w danym momencie odprowadzane. Dlatego tysiące ludzi spieszy się teraz, żeby sprawdzić swoje wyniki. Infolinie ZUS są przepełnione. Fora internetowe pełne są gorących komentarzy. Ludzie pytają, dlaczego dostałem tylko 50 zł więcej, a mój kolega dostał 500? Inni pytają, czy jest jakaś możliwość odwołania. Wszyscy zastanawiają się, czy to w ogóle sprawiedliwe. Niestety nie ma prostych odpowiedzi. Rząd twierdzi, że intencją było naprawienie historycznych krzywd, aby w końcu odwdzięczyć się ludziom, którzy ciężko pracowali w trudnych czasach socjalistycznej gospodarki. Krytycy twierdzą jednak, że to czysta polityka, próba zyskania przychylności najstarszej grupy wyborców, pospiesznie przeprowadzona bez dokładnej analizy długoterminowych skutków. I o jednym należy zawsze pamiętać. Każda dodatkowa złotówka, którą ZUS wypłaca jednemu emerytowi, musi pochodzić skądś indziej. A skąd ona pochodzi? Z kieszeni obecnych podatników i przedsiębiorców. Innymi słowy, młodsze pokolenie płaci za błędy i zaniżanie wartości systemu sprzed 40 lat. I to właśnie budzi tak silne emocje. Przyjrzyjmy się teraz szczegółom technicznym. Podwyżka dotyczy osób, które miały udokumentowane zatrudnienie przed 1989 rokiem. ZUS pobiera te stare pensje, przelicza je za pomocą nowego wskaźnika i dodaje do podstawy wymiaru emerytury. Teoretycznie brzmi to uczciwie, ale w praktyce indeksacja jest wyjątkowo nierówna. Ci, którzy pracowali w dużych przedsiębiorstwach państwowych, wychodzą na tym lepiej, podczas gdy ci, którzy byli samozatrudnieni lub prowadzili małe przedsiębiorstwa, wychodzą na tym gorzej, prywatne firmy wypadają gorzej. Dodaj do tego komplikacje związane z przerwami w karierze, urlopami macierzyńskimi, pracą na pół etatu, a obraz staje się bardzo złożony. Wyobraź sobie, że ciężko pracujesz całe życie, wierząc, że pewnego dnia w końcu się to opłaci. A potem otwierasz list z ZUS-u i odkrywasz, że twoja długo oczekiwana podwyżka wynosi 37 zł. To tak jakby ktoś powiedział: dziękuję za 40 lat pracy, oto twoja nagroda, mała torba na zakupy z supermarketu. Nic dziwnego, że ludzie są wściekli. Internet jest pełen zrzutów ekranu przeliczonych emerytur. Ludzie porównują notatki, jedni świętują, inni wpadają w furię. A z tego chaosu wyłania się wielkie pytanie, co dalej? Jeśli dzisiejsze składki z okresu sprzed 1989 roku zostały przeliczone, czy to oznacza, że jutrzejsze składki z lat 90. zostaną przeliczone? A jeśli tak, to kto wtedy skorzysta, a kto będzie w gorszej sytuacji?
Eksperci ostrzegają, że to dopiero początek. System emerytalny w Polsce jest pod tak dużą presją finansową, że kolejne reformy są nieuniknione. A każda reforma oznacza zmiany, dobre dla jednych, bolesne dla innych. Dlatego wiele osób zastanawia się, czy w ogóle warto polegać na ZUS-ie. Czy nie lepiej oszczędzać samodzielnie, inwestować, kupować nieruchomości, złoto, akcje lub szukać innych sposobów na zabezpieczenie swojej przyszłości? Prawda jest taka, że nie ma prostej odpowiedzi. Jedno jest jednak jasne. Poleganie wyłącznie na ZUS-ie to hazard. Dziś to wzrost, jutro może być spadek, a pojutrze nowa ustawa może całkowicie zmienić zasady gry. Tymczasem rząd przedstawia tę reformę jako wielkie osiągnięcie. Kontrolowane przez państwo media pełne są radosnych historii o uśmiechniętych emerytach z wyższymi świadczeniami. Mówią o sprawiedliwości, w końcu stało się zadość. Nikt jednak nie nagłaśnia przypadków tych, którzy nic nie zyskali albo zarobili zaledwie kilka złotych. Na tym polega propagandowy trik: pokazać garstkę przykładów budujących pozytywny wizerunek i po cichu ignorować resztę. Ale muszę powiedzieć wprost, ta reforma nie jest sprawiedliwa dla wszystkich. Jest wybiórcza, pełna nieścisłości i luk. I dlatego każdy z Was powinien sprawdzić swoje wyniki. Nie polegajcie na ogólnikach. Zalogujcie się na swoje konto, sprawdźcie, jak przeliczono wasze składki i sami zobaczcie, jak to wygląda. Możecie być jednymi ze szczęśliwców, którzy zyskali kilkaset złotych, albo tymi, którzy praktycznie nic nie dostali. Ale nie oczekujcie, że telewizja wam to powie. Musicie sami się przekonać. Czy można się odwołać? Tak, teoretycznie tak. Można odwołać się do ZUS-u, a jeśli nie będziecie zadowoleni, możecie iść z tym do sądu pracy. Ale to długi proces, może trwać latami. I nie ma gwarancji sukcesu, ponieważ przepisy są tak skonstruowane, że ZUS prawie zawsze ma przewagę. I to właśnie najbardziej boli ludzi, że po całym życiu obowiązkowych składek muszą teraz walczyć w sądach o to, co uważają za słuszne. Zamiast czuć się docenieni, czują się zdradzeni. Ale szczerze mówiąc, są ludzie, którzy rzeczywiście na tym skorzystali. I to bardzo. Niektórzy odnotowali wzrost emerytur o 400 lub 600 zł miesięcznie. Dla wielu seniorów taka zmiana zmienia życie. Może to oznaczać odpowiednie leki, lepsze jedzenie, opłacanie rachunków bez konieczności martwienia się o każdy miesiąc. Dla tych osób to prawdziwa ulga i powód do szczęścia. Nie wszystko jest więc złe. Prawdziwym problemem jest niespójność. System jednym hojnie daje, a innym prawie nic. Ta nierówność prowadzi do zazdrości, podziałów i frustracji. Zamiast solidarności ludzie patrzą na siebie podejrzliwie, zastanawiając się, dlaczego ktoś inny dostał więcej. I to jest największe zagrożenie ze wszystkich. Kiedy zaufanie do systemu emerytalnego spada, wszyscy tracą.